Dzień dobry cyklotronki, dziś rozwiążemy sobie zadanie osiem kropka jeden, znane również jako walec o masie sześćdziesiąt kilogramów nawinięty na cienką linkę przymocowaną. Zaczynamy sobie od wypisania danych. A teraz na rysunku przeanalizujmy sobie, jakie siły będą działać na to ciało i co, co się będzie przez to w ogóle działo. No, przede wszystkim na nasz walec musi oddziaływać siła ciężkości, ale sile tej przeciwdziała linka. No i siła, z jaką linka działa na walec, musi być oczywiście mniejsza od M G, no bo inaczej on by tam nie leciał w dół. No i najpierw obliczymy to, jak Pan Bóg przykazał, czyli z osią obrotu wybraną dla środka masy tego walca. No i już z drugiej zasady dynamiki Newtona możemy sobie zapisać, że siła wypadkowa, czyli inaczej masa tego ciała pomnożona przez jego przyspieszenie, równe są różnicy tych dwóch tutaj, a moment siły, wypadkowy moment siły działający na ten walec, to jest po prostu a, wartość siły tej linki pomnożona przez promień naszego walca. No i teraz przekształcamy sobie epsilon na A na R. A moment bezwładności podstawiamy sobie z tabelki i w tym przypadku to było bodajże jedna druga M R kwadrat. No i zobacz, że w drugim równaniu R całkowicie się skróci. No i teraz zobacz, że jeśli um, R uprościł się w tym drugim równaniu, to jedyne wartości, których nie znamy, to A i N. Tak, masę mamy podaną, przyspieszenie ziemskie znamy. Innymi słowy, mamy dwa równania i dwie niewiadome. Wystarczy sobie ten układ rozwiązać. Co zaprezentuję w drugim odcinku osobom wspierającym ten kanał za jedyne trzy dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Żartuję, ale, ale zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Urwij połciu. Ja rozwiązałem sobie ten układ równań dla N, um, który jest pod punktem B tego zadania, ale zobacz, że my wcześniej wyprowadziliśmy sobie wzór na A, więc teraz wystarczy nam już tylko podstawić i będziemy mieli również pierwszy podpunkt.
Ok, a teraz rozwiążemy to na drugi sposób. Taki sposób um, sprytny, niczym cyklotron. Tym razem oś obrotu wybieramy sobie w tym punkcie. No bo to jest legalne. Tak naprawdę analizując ruch obrotowy ciała, możemy wybrać sobie dowolną oś obrotu. Z punktu widzenia tej standardowej drugiej zasady dynamiki Newtona dla całego ciała, dla jego ruchu postępowego, nie zmienia to nic, tak? Siła wypadkowa wciąż jest równa po prostu M G minus N. Za to jeśli analizujemy sobie ruch obrotowy tego ciała, to siłą, która wytwarza moment, nie będzie już N. On jest przyłożony w osi obrotu tego ciała, więc ma zerową od niej odległość, więc z definicji momentu siły żadnego ruchu obrotowego nie generuje. Za to mm, moment będzie nam generować siła grawitacji, czyli tym razem to M G R równa się epsilon razy I. I tutaj e, jeden krok, na którym się możecie bardzo łatwo wyjechać, e, to jest właśnie moment bezwładności tego ciała, e, ponieważ gdy zmieniamy oś obrotu, e, musimy skorzystać z twierdzenia Steinera. No i ono brzmiało tak, że po prostu do tego standardowego momentu bezwładności, czyli M R kwadrat razy jedna druga, dodajemy masę tego ciała pomnożoną przez kwadrat odległości pomiędzy tymi dwiema osiami obrotu, czyli w tym przypadku R. Więc nasz moment bezwładności będzie się po prostu równać trzy drugie M R kwadrat. No i resztę rozwiązujemy mniej więcej tak samo.